Wszystko jest dla ludzi, nie?
Bo to jest i tak właśnie, to jest jako, że na własny użytek.
Tak. Tak, to wszystko jest...
No to na własny użytek można trzymać ile chce.
No właśnie, no właśnie.
Robi jakieś głupstwa, krzywdę innym osobom od nadużywania alkoholu niż od y, substancji psychoaktywnych, ale też no nie wiadomo, nie wszystkich. Nie? No, bardziej się spotykam z opinią, że po substancjach psychoaktywnych jesteśmy bardziej tacy nieludzcy.
Mogą wypić alkohol czy coś takiego, ale czy muszą łapać się za takie rzeczy? No nie. Jeżeli są w jakiejś depresji lub coś, muszą po to sięgać? No nie.
Najlepszy byłby całkowity dostęp. Tyle.
Ludzie często próbują narkotyków, bo na przykład po prostu chcą. I czasem jest tak, że myślą, że spróbują raz i to jest okej, a czasem jest tak, że po prostu wpadają w to.
Lepiej już bardziej sięgnąć po alkohol. Napijesz się, potem będziesz miał kaca, zwalczysz to, nie będziesz smutny przez pewien czas i to wszystko.
Tak, dobrze, zacznijmy od pięciu gramów i czterech krzaków.
Cześć, jestem Mestosław i oglądacie ten film dwudziestego szóstego czerwca albo później, dlatego że dwudziestego szóstego czerwca jest Międzynarodowym Dniem Solidarności z Osobami Uzależnionymi od Narkotyków. W ramach tego dnia obchodzimy akcję Support Don't Punish w stu państwach świata. Dzięki temu powstają specjalne happeningi, filmy i właśnie specjalnie dla Was wolontariusze Polskiej Sieci Polityki Narkotykowej oraz Polskiego Towarzystwa Psychodelicznego przygotowali rozmowy z osobami na temat tego, czy powinniśmy ludzi leczyć, karać, jak powinna wyglądać racjonalna polityka narkotykowa. Dlatego zapraszam, sprawdźcie, jak to wszystko wygląda i wspierajcie nasze akcje.
Czy należy karać za posiadanie substancji psychoaktywnych na własny użytek?
Zdecydowanie uważam, że posiadanie narkotyków nie powinno być wcale karane. Jest to w mojej ocenie tak zwane victimless crime i nie do końca zgadzam się z tym, żeby kogoś karać za własne złe albo dobre decyzje.
No to Tak.
Myślę, że określona ilość. Żeby to jak już to do określonej ilości, no jak masz No powiedzmy, no dziesięć kilo to już takie podejrzane.
No bo wiadomo, jakby się trzymało, nie wiem, dziesięć kilo. to już to już, Tak, tak, ale jak nie wiem, jakaś mała ilość, nie wiem, w kurtce się trzyma.
to, no. Ale na własny użytek taka mała ilość to chyba okej.
No to- No to chyba tak.
Dla mnie nie powinni być karani, bo to jest, no jak sam powiedziałaś, na własny użytek, więc jeżeli tego nie będą rozpowsze-, nie będą dawać dalej innym ludziom, no to nie powinno być takie zakazane. Mogą mieć za tą karę pieniężną, ale na pewno nie jakieś więzienie czy coś w tym stylu.
No i no absolutnie nie, prawda?
A ja na przykład no, nie jestem w stanie odpowiedzieć na to pytanie, w sensie wziąć odpowiedzialności za osoby, które gdzieś tam używają, mają ze sobą i nie wiem, dozwolona ilość, a ilość niedozwolona, cienkość granicy pomiędzy jedną a drugą, odpowiedzialności, nie wiem, mentalności i tak dalej. Jest tyle czynników, że dla mnie to jest no, pytanie bez odpowiedzi.
Ja jestem generalnie za tym, że każdy jest swoim panem i powinno iść to w tą stronę, że jakby edukacja Bardziej bym bardziej w tą stronę edukacji niż, niż karania, tak jak też wy to robicie. Także myślę, że to jest rozwiązanie tego problemu, a nie w tą drugą stronę.
Ja natomiast odpowiedziałam, że absolutnie tak. Ehm, no wiadomo, to czy oczywiście też nie wszystkich narkotyków, prawda? E, no heroina raczej by tutaj nie wchodziła w grę, no ale M D M A, e, nie wiem, nawet kokaina czy cokolwiek, a już tym bardziej e, marihuana, no to oczywiście, że tak. Wszystko jest dla ludzi, dla dorosłych ludzi, oczywiście. Em, no i tak samo jak możemy pić alkohol, alkohol jest strasznie trujący i możemy palić fajki, no to dlaczego nie możemy spożywać narkotyków?
Czy tabela wartości granicznych określająca nieznaczną ilość to dobry pomysł?
No, na pewno lepszym niż obecne rozwiązanie, natomiast e, nie jest to też e, jakby, a co bym chciał powiedzieć?
Że lepsza jest dekryminalizacja wszystkich substancji.
No, no ogólnie, no po co to rozdzielać, tak? W, w takich momentach pojawiają się później takie spory, czy to było to pięć gram, czy nie było i zaczyna się to całe sądownictwo, nie wiem, jacyś eksperci, po, po co to wszystko? To powinno być jak najbardziej skrócone, uproszczone, tak jak ogólnie polskie prawo powinno być uproszczone, tak mniej aktów prawnych, tym lepiej. Także tutaj w tym temacie to samo, tak jak w całym prawie polskim.
Myślę, że to może być dobre rozwiązanie.
No tak, no jest to pewna, pewna forma e, regularyzacji, prawda, tego i chyba w inny sposób nie dałoby się tego zrobić, prawda, tylko właśnie jakąś taką tabelką. Ehm...
Wy jakby trochę działacie na rzecz takiego racjonalnego y, używania, rozumiem, tak? Kontrolowanego.
Tak, tak.
No to wcale tak, no właśnie.
To jest, no tak.
Hmm.
Uważam, że jest to bardzo dobry pomysł. <laughs>
To je,
Dawaj, dyplomatycznie.
ja już skupiłam. No tak jak mówiliśmy wcześniej, no właśnie, jeżeli jest określona ta ilość, no i właśnie jest właśnie obliczone te normy, jakieś właśnie sensowne, to, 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 to jak najbardziej za.
Moim zdaniem mogłyby być wprowadzone do Polski, ale jeżeli jest w innych krajach, to ludzie po pierwsze mogą pojechać do tych innych krajów właśnie po takie rzeczy, a po drugie odpocząć i będą mieli przyjemności. <laughs> Takie luźne, taka luźna odpowiedź.
Co myślisz o ustawie poselskiej zezwalającej na pięć gramów i cztery krzaczki marihuany?
W takim razie...
Uwa- nie, to jak tam jest, że pięć gram można mieć, krzaczek w ogóle, to jest super.
No, no to to jest w ogóle Jezu! No, no o z takim czymś my się zgadzamy.
No. Tak, to się, jesteśmy bardzo za.
Każdy najmniejszy krok, który przybliży nas do legalizacji marihuany, jest jak gdyby krokiem dobrym, więc na pewno od czegoś trzeba zacząć. Zdecydowanie uważam, że, że jeżeli chodzi o marihuanę, to ilości powinny być zdecydowanie większe i w ogóle nie powinny być karane, a przynajmniej zdepenalizowane w całości. Natomiast tak, tak dobrze, zacznijmy od pięciu gramów i czterech krzaków.
To jest bardzo dobra propozycja.
To już jest, to już jest, <laughs> tak.
To jest, to już jest w sumie dużo.
To już, to jest, to jest bardzo dużo.
Ja już to so, znaczy, ja już to sobie wyobrażałam jako właśnie tą...
Znaczy, bo teraz jest ile? Teraz jest...
Teraz w ogóle nie ma żadnej normy.
Teraz nie ma, że po prostu co, cokolwiek, jakkolwiek cię złapią, to...
Nic nie można. Tak, nawet z pół grama się to?
Tak.
Kwestia karania więzieniem na osób, które powiedzmy miały śladowe ilości i tak dalej, to jest, no to jest absurd jakiś. Tak, są młodzi ludzie, ale też to później wiadomo, życie człowiekowi zmienia trochę. Myślę, że jest to dobre rozwiązanie i ja jak najbardziej jestem po tej stronie za.
W sensie o posiadaniu krzaków w domu. Coś w tym stylu. E, tak jak powiedziałem, od, na, odpowiadając na pierwsze pytanie, jeżeli to będzie na własny użytek, okej, ale czy to będzie takie dobre, że każdy będzie mógł? Nie powiedziałbym to, bo to będzie szło w złym kierunku. E, po prostu więcej będzie takich osób, mm, można powiedzieć, e, oburzonych, odurzonych e, takimi substancjami. Więc myślę, tak krótko odpowiadając, to nie jest dobry pomysł.
Co myślisz o inicjatywie obywatelskiej trzydzieści gramów przy sobie, dwieście gramów w domu?
No myślę, że tutaj powinniśmy iść w stronę całkowitej liberalizacji, także tak jak wspomniałem wcześniej, te ilości są, to i tak jest bez znaczenia, bo w momencie, kiedy będzie ryzyko mandatu czy kary grzywny w przypadku większych ilości, to ludzie nie będą tego traktować tak, jak było wcześniej, gdy było ryzyko kary więzienia. Czy... Także tutaj no jest to na pewno lepsze rozwiązanie, bo ta ilość jest większa i tutaj ludzie mogą pomyśleć, że no to tak, no to, że będą więcej ćpać czy coś tam. Ale no nie, no bo właśnie pojawia się ten problem, ile tam na, naprawdę było i czy, czy mandat, czy grzywna, a jeśli grzywna, to ile i tak dalej. Także tu to, to, to jest na pewno lepszy, ale nie najlepszy. Najlepszy byłby całkowity dostęp. Tyle.
trzydzieści przy sobie to jest dość dużo, to może w sensie... Nie, ja myślę, że piątka przy sobie to jest, to jest more than, more than enough.
To jest...
Tego ja sobie nie potrafię wyobrazić.
No właśnie, znaczy, jak, jak ktoś w sumie chce, to okej, ale mi na przykład aż tak niepotrzebny tyle.
Tak, dokładnie. Znaczy to już pierwsze to ja miałam takie wow, no nie?
Znaczy, to właśnie pierwsze to było.
A teraz to, to w ogóle takie...
To w ogóle to już...
Ktoś tak, ktoś tak mógłby nosić?
To już można biznes otwierać.
No ale to właśnie chodzi o, o nie biznes.
No właśnie, ale właśnie, może to już jest może...
No właśnie, bo wtedy...
Ale pytanie, czy my jesteśmy przeciwko biznesom? <laughs> No ja nie wiem właśnie.
<laughs> To już jest... To już jest...
To, to, to już potrzebujemy większej wiedzy. Ale, ale myślę, jak ktoś chce, no Boże, no, no bo to jest i tak właśnie, to jest jako, że na własny użytek.
No wszystko jest dla ludzi, nie? Tak.
No to na własny użytek można się mieć ile chce.
Tak, to wszystko jest... No właśnie, no właśnie.
E, <laughs> No to jest bardzo śmieszne pytanie i nie wiem, czy jest sens na nie odpowiadać w ogóle. No, no nie, no nie ma sensu czegoś takiego. Nie ma sensu coś takiego. Nie no, tak powiązując cały czas do poprzednich odpowiedzi moich, gdyby ludzie mieli taką ilość e, przy sobie, taką ilość przy sobie, no to źle byłoby z nimi. Mogą wypić alkohol czy coś takiego, ale czy muszą łapać się za takie rzeczy? No nie. Jeżeli są w jakiejś depresji lub coś, muszą po to sięgać? No nie. Lepiej już bardziej sięgnąć po alkohol. Napijesz się, potem będziesz miał kaca, zwalczysz to, nie będziesz smutny przez pewien czas i to wszystko.
Które substancje psychoaktywne są najbardziej szkodliwe?
Dobrze, najbardziej szkodliwe narkotyki, Maja. No to to by była heroina, prawda?
No tak, pewnie te wstrzykiwane dożylnie, prawda?
E, tak, no i jakieś takie silnie uzależniające jak kokaina, prawda? E, no jak jeszcze? No nie wiem, jeszcze jakieś takie strasznie, strasznie e, odjechane, jak na przykład... E...
Właśnie psychodeliki nie. Nie są uzależniające.
Aha.
Dobrze.
Myślę, że te, które są e, najmniej naturalnego pochodzenia, czyli mają w sobie najwięcej jakiejś no, chemii, no innych dziadostw i nic naturalnego. No, takie jest moje zdanie w tej kwestii.
Wydaje mi się, że takie, których skład nie jest do końca poznany przez osobę zażywającą, czyli stawiałabym pewnie na jakieś dopalacze, jeżeli one się zaliczają, no i prawdopodobnie te mocniejsze narkotyki. Nie, nie jestem specem, ale pewnie jakaś heroina, tego typu opcje bym stawiała. No ale najbardziej chyba dopalacze. Chyba o tym słyszałam najwięcej tragicznych historii i takich, które rzeczywiście jakoś niezbyt dobrze oddziaływały na percepcję i sprawiały osoby w stany, w których nie do końca prawdopodobnie chciała się znaleźć, więc no tak, dopalacze.
I alkohol, myślę. Zaraz, znaczy w sumie ze względu na to, że są najbardziej dostępne, tak? I najbardziej papierosy moim zdaniem są tak samo uzależniające jak heroina na przykład. No, chociaż mogę się mylić, nie? Więc, ale no dla mnie to, dla mnie w tym momencie największym problemem jest nikotyna, tak? No i, i, i papierosy.
Czy medyczne psychodeliki powinny być dostępne dla polskich pacjentów?
Dla mnie jak najbardziej. Zresztą wydaje mi się, że historia L S D jakby wywodzi się od jakby szukania leków na depresję, czy nie pamiętam jaka to była dolegliwość, ale wiem, że jednak miało być to używane i miało być genialnym rozwiązaniem w latach chyba sześćdziesiątych na problemy psychologicznej natury. Więc tak, jakby jestem jak najbardziej za tym. Substancje, którymi aktualnie leczymy choroby psychiczne i zaburzenia psychiczne, nie powinno się używać terminu choroby, zaburzenia psychiczne, też nie są do końca bezpieczne, też mają wiele skutków ubocznych, więc jeżeli jest szansa na odkrycie czegoś nowego, co by pomagało, zróbmy to.
No oczywiście, że tak, ale nigdy tego nie zrobi, bo nasze państwo polskie po prostu <laughs> powinno zrobić tyle rzeczy, których nigdy nie zrobi, że mogłybyśmy tutaj siedzieć do, do wieczora. W sumie już jest wieczór. No to do jutra yy, i to wszystko wymieniać. Yy, no Polska jest bardzo yy, takim yy, krajem yy, tradycyjnym, prawda, wschodnim yy, i zacofanym, więc sądzimy, że raczej tak się nie stanie, ale byłoby fajnie.
Okej.
Majunia?
Czy ja mówię, nie mam jakiejś silnej opinii, no e, wiemy, co się dzieje na dużą skalę, kiedy się ich nie używa, a kiedy by się zaczęło na dużą skalę, to, to też nie jest powiedziane, no bo umówmy się, że gdzieś tam czasowo e, jakiś poziom euforii wzrasta. Pytanie, na czym miałaby taka terapia polegać, w sensie na jakim dawkowaniu, przez jak długi czas i, i czy takie skutki się utrzymują, bo jednak przy wzroście takim e, gdzieś tam musi być później spadek tego, tego nastroju, więc e, jeżeli mówisz, że, że pod kontrolą jakąś właśnie e, lekarza dałoby się rzeczywiście taką terapię przeprowadzać, no to pewnie, no to nie wiem, no psychotropy to, to, to też nie jest e, e, nie wiem, nic tak lajtowego, żeby nie było kontrowersyjne, no po prostu.
No jeśli, jeśli się sprawdzą faktycznie, a też mi się z różnych źródeł biło o uszy, że się faktycznie sprawdzają, bo nawet tam ktoś, kto zna psychologii, mi powiedział, że takie badania są prowadzone i faktycznie to się sprawdza w niektórych przypadkach, więc no naturalnie, że tak.
Oczywiście, że powinni mieć taki dostęp, powinni mieć wybór. Jeżeli to byłaby terapia prowadzona pod kontrolą lekarza specjalisty, dawki byłyby odpowiednio dobrane i jakby byłoby to poprowadzone w sposób odpowiedzialny, to jak najbardziej nie widzę przeszkód, żeby tego zabraniać. Jakby jestem za tym, żeby to ułatwić jak najbardziej.
Jeżeli to ma pomóc komuś wrócić do zdrowia, najbardziej. Tak uważam. Że w sensie, no, jeżeli komuś ma to pomóc, to oczywiście.
Nie słyszałam o tym wcześniej, dlatego mnie to dziwi, bo tak jak mówię, zawsze się kojarzy, że jak masz jakiś wzrost euforii, to musisz gdzieś tam to znaleźć ujście później i wyrównać poziom, prawda? Mhm. Dlatego pytam, czy to jest y, podawane, wiesz, stale. Jak mówisz, że raz, to, to tym bardziej mnie to dziwi.
Dlaczego alkohol jest legalny, a inne substancje psychoaktywne nie?
Kiedyś zadałam to pytanie, pamiętam, na WOS-ie i e, dostałam taką odpowiedź, że to jest po prostu bardzo kulturowo uwarunkowane i że jesteśmy po prostu w miejscu, w którym ten alkohol, jakby konsumpcja alkoholu rozpoczęła się i została po prostu. Ludzie do tego przywykli, ciężko byłoby im tego zakazać, ale gdyby miało być fair, to alkohol i papierosy też powinny być zakazane, ale że będzie to trudne do zrobienia, to po prostu zakazano tego, do czego ludzie się jeszcze nie przyzwyczaili.
Jak nie wiadomo, o co chodzi, to może chodzi o pieniądze, że rząd, rządy wiedzą, że nie byłoby tak łatwo tego kontrolować, tego rynku, bo rynek, który tak długo jest w podziemiu, e, ciężko byłoby go teraz opanować, bo po co ma ktoś płacić podatki?
Chociaż ma- od marihuany jeszcze nie było przypadku, żeby ktoś zginął, z tego co wiem, chyba że coś się zmieniło w ostatnich latach. Od alkoholu się zdarzają, ale no to są takie wybryki, raczej takie przypadki raz na parę milionów i to jest...
Dwa i pół miliona osób rocznie umiera od alkoholu.
Okej, to jest bardzo duża ilość, ale i tak sądzę, że na przykład polski naród jest jako tako opanowany co do alkoholu, że umie e, ograniczyć sobie ilość na przykład na wyjściu w domu, gdziekolwiek.
Prawdopodobnie to, że działają inaczej, do tego e, no jakby jest na to monopol, państwo po prostu ma no, jakby duże korzyści z tego i no myślę, że to, no i do tego po prostu tak, tak, tak trafiło, no nie wiem jakby czemu na przykład alkohol jest, e, że tak powiem, e, legalny w Polsce, a marihuana nie jest. Jakby, no, także ten, tak mi się wydaje, że po prostu to, że e, tak się potoczyła historia, że te substancje są, to, to nie są.
Czaję, czym jest alkohol e, i nie bez powodu w Polsce e, jakby jest tyle <laughs> sklepów całodobowych bezalkoholowych, bo gdzie się nie pojedzie, tego nie ma. Ja też to widzę, e, jeżdżąc po świecie, że liczba sklepów samo, całodobowych, e, alkoholowych jest monopolowych jest niesamowita. Więc też mi się to wydaje nieprzypadkowe, że to jest takie narzędzie, może kontroli to jest duże słowo, ale no dość takie przemyślane.
No nie myślę, to wiem, że no wszystko jest dla ludzi, wszystko jest w umiarze dla ludzi. Nie słyszałem, żeby ktoś po... Często się zdarza, że po alkoholu ktoś robi jakieś głupstwa, krzywdę innym osobom od nadużywania alkoholu niż od substancji psychoaktywnych, ale też no nie wiadomo, nie wszystkich. Nie? No, bardziej się spotykam z opinią, że po substancjach psychoaktywnych jesteśmy bardziej tacy miluccy.
No przez e, konotacje e, kulturowe, prawda?
No właśnie o to chodzi, jakby to, co tłumi, gdzieś tam przymula, a to, co pewne rzeczy otwiera, no to są dwie rzeczy i, i alkohol, no to jest właśnie należy do tej grupy e, bardziej właśnie e, przymulającej może w ten sposób i ograniczającej, a, a jakby strach, no jakby rozumiem, że o to jest pytanie też, że, że strach gdzieś tam państwa i władz polega na tym, co się otwiera po tego typu substancjach.
No tak, no i przy okazji alkohol to jest bardzo stara używka, prawda? Tradycyjna, e, uregul- uregulowana w miarę e, i robią na tym pieniądze, a z narkotykami chyba byłoby ciężej trochę znaleźć producentów, e, prawda, stworzyć rynek jakiś taki e, poważny, że tak powiem.
Nie no, alkohol oczywiście, że jest szkodliwy i oczywiście tak jak z każdą substancją psychoaktywną musi być zażywany w odpowiednich ilościach i no z głową i no oczywiście, że zbyt duże ilości szkodzą i nawet zbyt duże ilości nie jakby w długim czasie, tylko zażyte naraz są bardzo niebezpieczne dla zdrowia, więc ja alkohol traktuję dość podobnie jak resztę zakazanych w naszym kraju używek, także no wychodzę z założenia, że trzeba to robić po prostu mądrze.
Czy osobę z uzależnieniem lepiej jest karać, czy może leczyć?
No leczyć oczywiście.
A dlaczego?
Bo ona sama się karze, a więc tutaj nic się nie poprawi jej sytuacja, jeśli będziemy ją karali bardziej.
Lepsza będzie terapia leczeniem. Jeśli taka osoba pójdzie do więzienia, nie poprawi to raczej ani jej sytuacji w chwili obecnej, ani w przyszłości, a taka terapia zastępcza może dać jej szansę na powrót do normalnego, przydatnego dla społeczeństwa, jakkolwiek nie, nie korzystnie może to brzmiało życia.
No oczywiście, że leczy, leczy, leczyć. Ehm, no tak, no Jezu, no sama kara przecież niczego nie zmienia, prawda? Też w więźniach, e, nie tylko przy osobach uzależnionych. E, no i ze wszystkiego można wyjść. E, no jak się tylko ukaże, no to ta osoba dalej będzie robiła to samo, tylko za jakiś czas. Mm, co Majunio dodasz?
No, tak, tak.
Uważam, że lepiej jest ją leczyć, no bo jakby e, ona też potrzebuje pomocy i jakby karać ją za to, no bo może chciała po prostu spróbować i poszło to w tą złą stronę, więc lepiej jej pomóc w leczeniu.
Czy wiesz, na czym polega terapia substytucyjna w leczeniu uzależnień?
No podejrzewam, że jako substytut to pewnie wymienia się narkotyk na jakieś lekarstwo, nie wiem, morfinę czy jakieś inne painkillery, nie wiem, a dokładnie nie wiem, ale tak mi się wydaje, że o to chodzi.
Daje się tym osobom metadon, który nie wywołuje euforii, nie wywołuje tych pozytywnych objawów, a jednocześnie pozwala uniknąć tych takich najgorszych objawów od zespołu odstawiennego.
Po prostu znalazła swoje uzależnienie w czymś innym na przykład. A może o to chodzi, że nie w narkotyku, tylko na przykład w jakiejś pasji, nie wiem, rowery, basen, może o to chodzi, nie?
E, zamiennik, tak? To by oznaczało?
Tak, tak.
Czyli co zamienia co?
Może jakoś, jakaś pasja.
No to to, co powiedziałem za pierwszym razem, tak? Że, że zamiast heroiny jakąś morfinę albo coś mniej szkodliwego. No.
Czy powinniśmy wprowadzić terapię substytucyjną dostępną na receptę?
No uważam, że to chyba było bardziej pomocne, bo no jak tak muszą się stawiać, no to może być to problematyczne dla niektórych, którzy na przykład nie mogą przyjechać, a jednak zawsze znajdą miejsce, gdzie mogą sobie tą receptę odebrać, więc moim zdaniem tak będzie lepiej.
Czy się powinno wprowadzić? Słuchaj, no to, tak w sądzie to takie pytanie dosyć, kurczę, trudne na, na teraz, tak? No bo no powinno się im pomagać, jeśli to im pomaga, no to okej, natomiast no nie wiem, żeby to nie były jakieś takie leki, które działają zupełnie podobnie, tak? One powinny być dużo lżejsze i powinny gdzieś tam dawać jakieś efekty, tak? Podobne do narkotyków czy do heroiny, ale generalnie no żeby nie były jednak takie mocne, a więc jeśli one są na receptę, no to, to znaczy, że są pewnie mocne, a więc no nie wiem, czy to jest najlepsze źródło. Wiem, że na przykład podaje się czasami nawet w, w tych, w Ameryce, nie wiem jak w Polsce, bo to gdzieś tam w serialu kojarzę taka, taka akcja, że na przykład street workerzy po prostu nawet heroinę pozwalają brać tylko w jakichś kontrolowanych warunkach, bo to już jest lepsze nawet dla tych, co nie mogą nic innego ogarnąć, żeby brali, ale przynajmniej z czystych strzykawek i w jakiś tam przy nadzorze lekarza na przykład. Także myślę, że, że, że jest okej, no.
Myślę, że byłoby to na pewno bardziej dostępne dla wielu z nich. Część na pewno też niekoniecznie ma ochotę zostać zamkniętym w ośrodku na kilka tygodni. Z drugiej strony pewnie byłoby takie ryzyko, że część osób mogłoby nie przyjmować doustnie takich substancji, ale plusy i minusy, myślę, że to mogło być dobre rozwiązanie.
Mhm. No to świetnie, my...
Okej, czyli są, są takie metody leczenia, których jakby państwo nie chce sponsorować, nie ma na to funduszy, a gdzieś tam by się sprawdziły.
Tak. No tak.
Okej.
No, my wierzymy w naukę. <laughs> Więc jesteśmy za, oczywiście. No, ale fundusze muszą iść teraz na, na rozbudowywanie polskich rodzin, prawda? Także no.
Moim zdaniem jakby ludzie często próbują narkotyków, bo na przykład po prostu chcą. I czasem jest tak, że myślą, że spróbują raz i to jest okej, a czasem jest tak, że po prostu wpadają w to. Więc lepiej jest, jak po prostu będą mieli szansę na to, żeby jakoś znaleźć pomoc w bliższym otoczeniu, a nie przemierzać nie wiadomo ile kilometrów e, i jej szukać. Więc jakby bądźmy dla nich.